Tutaj em, autokar relacji hotel Lysgårdsbakken rusza, machamy kierowcy, papa, jedziemy na...
Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Żelowy atlas Grunt N K P nie pozostawia smug, zacieków ani wybłyszczeń.
Mnie to przekonuje.
Piątek, pierwszy dzień grudnia, rozpoczynamy grudzień, no to prawie po sezonie tak naprawdę, ostatnia prosta, ale zanim, no to Puchar Świata w Lillehammer w takim fajnym, zimowym anturażu, w grudniowym terminie. Dzisiaj kwalifikacje mężczyzn i kobiet na skoczni normalnej, rozmiar dziewięćdziesiąt osiem metrów, o siedemnastej kwalifikacje mężczyzn, o dwudziestej kobiet. Tadeusz, czy jesteś gotowy na sfotografowanie sześćdziesięciu dwóch skoczków i pięćdziesięciu ośmiu skoczkiń w temperaturze minus dwanaście i mniej?
Oj, e, przygotowałeś się, widzę, do występu. E, faktycznie ten anturaż jest bardzo zimowy. Zresztą to nie jest taka typowa zima na, na tę porę roku, na ten miesiąc, no bo nawet zerkałem tam w naszej aplikacji na telefonie, to jest sporo, ta temperatura to jest sporo poniżej średniej, no, jaka powinna być na ten miesiąc. Tak a propos globalnego ocieplenia, to nie zawsze się to sprawdza, ale no, jest za to piękna zima, jest mroźno, słonecznie, spokojnie, co najważniejsze. I zapowiadają nam się tutaj trzy dni e, wspaniałej takiej pogody wymarzonej do skakania, bo te warunki powinny być naprawdę świetne. Wiemy, że ciężko jest e, organizatorom właśnie w tym pierwszym okresie Pucharu Świata. Z reguły te e, zawody w listopadzie, w grudniu są takie turbulentne. Często mówi się, że pierwsze takie sprawiedliwe konkursy są gdzieś tam dopiero z reguły w Engelbergu i ewentualnie podczas turnieju czterech skoczni. Tym razem w zasadzie już Ruka była niezła, tu zapowiada się wręcz wyśmienicie. No a co do twojego pytania, no faktycznie tych trzy serie po sześćdziesięciu, około, średnio tam sześćdziesięciu zawodników, zawodniczek, no nie jest lekko. Ja nie jestem w takiej top formie, trochę przeziębiony, ale liczę na to, że tutaj ten piękne krajobrazy, to słoneczko, to wszystko mnie troszkę zmobilizuje. Tylko jeszcze muszę ponarzekać, że niestety no, jak zaczynamy skakać po piętnastej, to tak naprawdę ja z tego słoneczka niewiele skorzystam i raczej będę znowu takim królem ciemności.
No tak, król jasności, czyli moja skromna osoba udała się teraz nad jeziorko, tam na dół, na dół tego miasteczka, jezioro Mio, Mjosa, Mjosa, zwał jak zwał, największe jezioro w Norwegii. Nieprawdopodobne obrazki, bo to jest przestrzeń, gdzie tam horyzontu nie widać, śmiga sobie jakiś śmiałek na tym lodzie, na łyżwach. No to jest zima, co się zowie, szczypie w nos, szczypie w stopy, w palce, we wszystko szczypie, ale lepiej tak niż to, co prawdopodobnie spotka nas w Klingenthal. O tym porozmawiamy za tydzień, ale oczywistym jest, że ta pogoda się przeładuje jeszcze na jesienną w Europie.
Aż takie oczywiste to nie jest, ale na pewno nie będzie ona aż tak, tak bajkowa, tak mroźna i taka fajna, jak tutaj właśnie w te pierwsze dwa weekendy. Wstępnie ten Klingenthal się tak troszkę zmienia, ma być koło zera, trochę śniegu z deszczem, troszkę ma powiać, no nie będzie już tak spokojnie, ale jeśli to tylko ma być jeden taki weekend, to niech tak będzie, bo potem czeka nas już właśnie bajkowy Engelberg, gdzie zawsze te warunki są fajne i, i sprawiedliwe. Chociaż pewnie jak tak powiem, to zapeszę.
To będziesz w tym błocie tam brodził.
Tak, no potem bajkowy turniej czterech skoczni, który akurat często jest właśnie taki trochę zielony i trochę pobłocony i deszczowy, ale no, nie wybiegajmy w przyszłość, na razie jesteśmy tutaj. E, przyznam, że ja dzisiaj, słońce zachodzi, ja dzisiaj pierwszy raz głowę wystawiłem <laughs> za, tutaj na zewnątrz i podziwiam, podziwiam, że naprawdę aż się, aż się chce tutaj spacerować, chce się oddychać tym zimowym, mroźnym powietrzem, no ale tak naprawdę w Polsce jest teraz podobnie, a widzę, że tam meteorolodzy straszą jakimiś strasznymi opadami śniegu, że ma cała Polska, a szczególnie południe ma utonąć, więc myślę, że nikt nam tu nie będzie szczególnie zazdrościł tej pogody.
Oddychamy tym mroźnym powietrzem. W piątek i w sobotę będziemy oddychać na skoczni normalnej. Potem w niedzielę obiekt duży, nietypowy harmonogram, ale myślę, że ciekawe urozmaicenie i dla zawodników, i dla kibiców, bo dostaniemy klarowny obraz, kto jest najmocniejszy. W tym wszystkim mamy ośmioro reprezentantów Polski, pięciu skoczków. Są to Aleksander Zniszczoł, Paweł Wąsek, Kamil Stoch, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, a u kobiet Pola Bełtowska, Natalia Słowik i Anna Twardosz. Kobiety rozpoczynają Puchar Świata. W przypadku kobiet liczymy na to, że uda się kolejne serie przechodzić. Czy już teraz? Nie wiem, ale to jest oczywisty krok, żeby ten progres, żeby ten rozwój następował. Co z mężczyznami? Tutaj były dwie sesje treningowe na skocznie, na skoczni i dostajemy pytania, jak to wyglądało, czego się spodziewać. No i znowu trudno wyciągać wnioski, ponieważ każdy skacze w innym sprzęcie trochę, w innych warunkach, których nie znamy. Mamy różne rozbiegi, różne pory dnia, bo niektórzy trenują rano, inni wieczorem. Generalnie trudno oczekiwać, tfu, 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 bo to samo mówiliśmy w niedzielę wrócę, że będzie gorzej.
Tak, no mnie to trochę śmieszy, śmieszy, bo sam sobie przypominam, że kiedyś to myślałem, że się pójdzie popat-, podpatrzyć taki trening, no i wtedy powiem, no tak, tam Dawid czy Kamil koło stu trzydziestu metrów lądowali, to fajnie, to znaczy, że forma wróciła, tu tyle jest tych czynników, które wpływają na tę długość skoków, są właśnie, jak mówię, belki, zmienne warunki, różna pora dnia, że to trudno coś wnioskować. Na pewno te treningi były potrzebne, na pewno były, dopisały warunki, dopisała pogoda, sztab i zawodnicy byli zadowoleni, że się udało tutaj na spokojnie poskakać i liczymy na to, że to przyniesie wymierne efekty, zwłaszcza że no jest to skocznia zupełnie inna, zarówno jeśli chodzi o, o sam profil, przede wszystkim mamy tu tą pierwszą skocznię normalną, ale i no, tory najazdowe, które są naturalne, więc to wszystko, wszystko powinno bardziej pasować naszym zawodnikom, którzy tutaj no, przygotowywali się do tego sezonu zimowego i to, że i to właśnie prawdopodobnie to troszeczkę sprawiło im problemów, jeśli chodzi o start w Ruce. Więc no, zobaczymy, jak to, jak to będzie. Mamy nadzieję, że, no, że będzie już znacznie bliżej tych, tej światowej czołówki, no i że nasi zawodnicy pokażą, na co ich stać tutaj.
No i jak wiadomo, ekspert nie pyta, ekspert wie, ekspert jest przekonany, a my się w ekspertów zabawimy teraz razem z naszym partnerem, firmą Superbet. Stefan Kraft, on wymiatał, dominował na Ruka Tunturi w Finlandii. Sam powiedział, że tutaj tak być nie musi, ale skupiamy się teraz na trzech nazwiskach. Stefan Laje, Andreas Wellinger i Halvor Egner Granerud. Który z nich wypadnie najlepiej w kwalifikacjach? Naszym zdaniem, co być może nieoczywiste, ponieważ kurs na taką sytuację to trzy sześćdziesiąt, będzie to Halvor Egner Granerud. Inauguracja nie była perfekcyjna, ale jesteśmy u niego w domu.
No, nie dokładnie w domu, ale, ale na skoczni, którą dobrze zna, przed własną publicznością. Może ta publiczność nie będzie liczna, ale, ale jednak własna. Są to obiekty, które Halvor właśnie no, do, dobrze nie tylko zna, ale też się tu przygotowywał do, do tego sezonu w znacznej mierze, więc myślę, że, że może tutaj to wyglądać zupełnie inaczej, a też myślę, że apetyt ma duży, żeby pokazać tutaj, że stać go na, na, na dużo więcej niż w Ruce. Sądzę, że Niemcy po tym, co pokazali właśnie na skoczni w Finlandii, to tutaj mogą, dalej będą na pewno mocni, ale to może już nie być taka różnica klas, może tu się trochę to wszystko przetasować. No i jak mu wspomniałeś o tych trzech nazwiskach, to też wydaje mi się, że Halvor tutaj pokaże taki pazur i, i będzie najlepszy spośród tych trzech skoczków.
Tutaj em, autokar relacji hotel Lysgårdsbakken rusza, machamy kierowcy, papa, jedziemy na skocznię, jadą zawodnicy, <laughs> ale to będzie pracowity dzień.
Będzie pracowity dzień, a kierowca nas już zna, bo myśmy tam no, już korzystali z usług prze-, tego przewoźnika i, i my myślę, że jako że z reguły pusty jeździ ten autobus, to jak dwie osoby raz się przejechały, to już pewnie no, zawarliśmy przyjaźń na całe życie.